Jak poszedł Ci dzisiejszy egzamin?
Czy mam nadzieję, że dobrze. Nie jestem pewna, ale mam nadzieję, że dobrze.
No, dzisiejszy był trochę trudniejszy niż wczorajszy, ale myślę, że też go dobrze napisałem. No, było dużo, no, różne zadania były, z fizyki według mnie były najtrudniejsze. No, bio, z biologii były te najłatwiejsze.
No, dzisiejszy był trochę trudniejszy, <laughs> ale tak to spoko.
No, zdecydowanie trudniejszy niż egzamin wczorajszy. Wczorajszy język polski mi poszedł, no, myślę, że bardzo dobrze, a y, poprzedni, czyli wiedza o społeczeństwie i historia, też tak w miarę dobrze. Czyli dzisiejszy o wiele bardziej trudniejszy.
Znaczy, według mnie wczorajszy był gorszy, ale tak to wszystko okej.
Szczerze powiedziawszy, był bardzo trudny, bynajmniej jak dla mnie. Było bardzo dużo biologii, głównie przeważała, matematyki trochę mniej, ale nie było źle.
Dzisiejszy egzamin, myślę, że przyrodnicze były dużo trudniejsze według mnie. Najtrudniejsze zadania były chyba z chemii i z biologii, tak mi się wydaje. I fizyka była dość prosta.
Myślę, że część chemiczna była łatwiejsza od przyrodniczej. Część geograficzna była trochę trudna. Najłatwiejsza była chyba część chemiczna moim zdaniem.
Według mnie generalnie to był test łatwy. Myślę, że mi troszeczkę gorzej poszła geografia i fizyka.
A jak nastroje przed jutrzejszym egzaminem?
Jutrzejszy, no, z języka angielskiego jestem słaby i próbuję, będę próbował coś, coś wskórać, no ale nie wiem, czy mi się uda.
No, myślę, że jakoś tak nie dociera do nas to, że jutro są takie egzaminy. Znaczy no, no nie wiem, w sumie chyba wszystko dobrze.
No właśnie jutrzejszy egzamin to czuję się właśnie przed nim najlepiej, bo język angielski czuję się z nim bardzo dobrze i myślę, że będzie to sto procent.
Hmm, z języka obcego czuję się dość mocnie, więc mam nadzieję, że będzie dobrze.
Nie, generalnie to się nie stresuję.
Mhm, czyli jesteście dobrze przygotowani.
Ja jestem dobrze przygotowany, tak myślę.
Piszę niestety niemiecki, no ale myślę, że pójdzie mi dobrze.
Też się nie denerwuję. Myślę, że dobrze mi pójdzie i przygotowywałam się przez dłuższy okres, więc mam nadzieję, że będzie okej.